Wojska rosyjskie złagodziły ofensywę na kierunku miasta Bachmut. Silny opór wojsk ukraińskich zmusił wojska rosyjskie do przesunięcia części sił na sąsiednie rejony, w tym na odcinek w pobliżu miasta Sołedar, gdzie skierowano pojazdy opancerzone i jednostki artyleryjskie. Osłabienie starć na przedmieściach Bachmutu nie świadczy o tym, że Rosjanie całkowicie zrezygnowali z jego przejęcia, a raczej o tym, że ukraiński opór zmusił ich do przemyślenia własnej taktyki. Zdobycie Bachmutu miałoby dla Rosjan znaczenie psychologiczne po serii porażek na polu walki. Ukraiński wywiad poinformował, że Rosja utrzymuje na terytorium okupowanego Krymu lądowe, powietrzne i morskie nośniki ładunków jądrowych. Mówimy o okrętach, łodziach podwodnych, samolotach i kompleksach lądowych, które mogą uderzyć pociskami nuklearnymi. Potencjalnie Rosja ma nadal taką możliwość, przekazał przedstawiciel ukraińskiego wywiadu wojskowego Andrij Czerniak. Ukraiński filmowiec Wiktor Onysko zginął na froncie. Pracował jako montażysta przy takich filmach jak Bitwa o Sewastopol czy U trzysta jedenaście Czerkasy. Wiadomość o jego śmierci przekazała żona. Od lutego czynnie brał udział w działaniach wojennych. Bronił obwodu chersońskiego i Donbasu. Zginął, walcząc na pierwszej linii frontu. Osierocił dziewięcioletnią córkę. Żona Wiktora dodała: mój własny bohater, moja miłość, moje wszystko. Nie wiem, jak dalej żyć i oddychać bez ciebie. Jeśli zainteresował cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.